Szczęść Boże, kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzień dobry, cześć i czołem. Znacie tę piosenkę, kochani?
Adam wjeżdża na bity, to są nowe follow-upy, kto z Jezusem w górę łapy, wiem, że...
Patrzcie, co chodzi.
Więc szczęść Boże, pozdrawiamy Was serdecznie z Međugorje.
Szczęść Boże.
Spotkałem fajnych ludzi tutaj i w konfesjonale też.
Szczególnie z Białegostoku, fajnie, nie?
Z Białegostoku, tak. Z Białegostoku najfajniejsi.
I ogólnie jeszcze z, z Zurychu.
Ze Szwajcarii, z całego świata.
Ze Szwej- z całego świata, ze Szwajcarii, z Koszalina. Dużo ludzi właśnie gdzieś tam z różnych zakątków, ziomali fajnych ludzi Boga, tych, którzy szukają, tych, którzy już jakoś tam znaleźli, ale trzeba się jeszcze pospowiadać. Właśnie wracam też ze spowiedzi. Chcę powiedzieć, że jest to miejsce wielkiej łaski, gdzie wielu ludzi doświadcza Bożego miłosierdzia, gdzie otwierają się serca człowieka, gdzie też człowiek jest w stanie jakby słuchać więcej tego, co się dzieje w konfesjonale, w jego sercu, tego, co dzieje się w Kościele, Słowa Bożego i są piękne tego owoce. Więc modlimy się też za Was, za wszystkich tych ludzi, którzy jeszcze mają jakieś wątpliwości co do spowiedzi. Ja też jeszcze zamierzam się dzisiaj wyspowiadać. Tutaj też.
Oczywiście nie, nie u mnie, nie?
Może u Adama? Nie, też nie.
U Adama, nie, ale też nie.
Nie, u Grześka też nie.
Jeszcze nie.
Też nie, nie.
Nie, na razie nie.
Jeszcze może nie.
Jeszcze nie, na razie. U Jacka na pewno już nie.
Daj Boże.
Grzesiek też ma już swoją żonę, a Adam jeszcze szuka swojej drogi przez życie.
Amen.
Ale, ale, ale jak, księże Adamie, no ale na przykład są sytuacje, kiedy ma się żonę, a później jeszcze można...
No.
No jak żona zemrze, ale życzę wam, żebyście...
Zemrze. Zemrze.
Ale wam życzę, żebyście wy spokojnie żyli przez długie lata ze swoimi żonami.
Dobra.
Ja natomiast z poślubioną sobie matką kościołem naszym wspaniałym, tak, staram się jakoś tutaj służyć ludziom i widzę, że to jest potrzebne.
Amen, pięknie.
No, ludzie przychodzą, otwierają się, płaczą, spowiadają, niektórzy po latach, inni na przykład po miesiącu, tam mają regularną spowiedź, ale też jakieś takie większe otwarcie jest, jest więcej czasu na spokojnie, można sobie posiedzieć, właśnie cykają cykady, na zewnątrz się gdzieś ta rozmowa odbywa, sakrament.
I odchodzą.
Więc to jest też taka dobra atmosfera, też widać tysiące ludzi, tysiące, którzy się spowiadają i, i też tak jakby do, do, tak, no właśnie, do, dopinguje, dopinguje do tego, żeby, żeby jednak wziąć udział w tym, że to
Dziesiątki tysięcy nawet bym powiedział, nie?
Się odważyć po prostu, odważyć się.
jest, tak, to jest powszechne, że to jest dobre, nie, że ludzie tą drogą idą.
Żebyście się, tak. Żebyście się, kochani, się nie bali, bo wiadomo, że złe duchy będą chciały, żebyście się nie spowiadali, ale to jest pierwszy krok do tego, żeby zostać jakiś tam, w jakiś sposób uwolniony, uzdrowiony, żeby z czystym sercem przyjąć Komunię Świętą, kochani, Pana Jezusa. Bo wiecie, że nie można przyjmować w grzechach, jaki jest się przed, bez spowiedzi Komunię Świętą. To jest świętokradztwo. Tak, księże?
Spo, spowiedź, oczywiście, że tak.
Znaczy jest taka, żeby się, się podczas mszy mówi, nie? Spowiadam się Bogu Wszechmogącego, to takie lekkie, takich lekkich, nie?
Spowiedź powszechna. Spowiedź powszechna, tak.
Gładzi grzechy takie leciutkie jakieś takie, nie?
Spowiedź też jest właśnie, to jest przepięknie, że spowiedź zmienia naszą przyszłość.
Amen.
To jest spowiedź zmienia naszą przyszłość, bo spowiedź da, daje nam siłę, tak, łaskę do tego.
Daje jakoś, tak.
Przeszłości nie da się zmienić, ale ona oczyszcza naszą przeszłość. Daje nam y, Spokój sumienia. Oczywiście Jezus Chrystus nas obmywa swoją krwią, ale daje nam siłę do zmiany naszej przyszłości, wpływa na naszą przyszłość, to jest przepiękne.
Nadzieję na lepsze życie jakby.
I właśnie człowiek powinien dbać o to, bo mu chyba zależy na swoim dobrym życiu. I, i, i to, to się przenosi na, na jakość życia naszego. Także ja tego też doświadczam i życzę każdemu z Was, drodzy ziomale, siostry i bracia, żebyście, żebyście jakby docenili tą łaskę. My właśnie na zachodzie ludzie ci do psychologa idą, nie do spowiedzi, idą po psychotropy, nie do spowiedzi, nie?
Tak.
I stąd, stąd się biorą te problemy, no.
Przyszła mi teraz na myśl asystent e, nie Boszabory, tylko Maniakala. Opowiadał, on jest psychologiem czy psychiatrą, opowiadał, jak to dużo ludzie w Niemczech, oni mieszkają w Niemczech, jak dużo ludzi przychodzi do psychiatry, zwierza, musi kupę kasy płacić, a to wszystko ma w sakramencie spowiedzi.
No, za darmo.
Tak, bo, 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 to jest też, bo to jest też działanie ludzkie, naturalne.
Za darmo. Miłosierdzie boskie jest za darmo.
Bóg tak chciał, tak, żeby to jest nasza, naszą naturę. My werbalizujemy nasze biedy, problemy i to się dzieje też w terapii, tak, człowiek idzie i gada, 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 werbalizuje.
Mhm.
To i też jest działanie ludzkie. Człowiek myśli na tym, co robił, opowiada o tym, nazywa po imieniu. Raz, dwa, trzy śpiewało, nazywaj rzeczy po imieniu, a zmienią się w okamgnieniu. Wspaniale, nie? I to jest, to jest, to jest mądrość, to jest mądrość, nie?
No, no, pięknie.
Więc oprócz tej łaski wspaniałej, najważniejszej, jest też działanie takie ludzkie, potrzebne nam, prawda? Spowiedź ma te wszystkie aspekty. Trzeba bardzo cenić spowiedź, bardzo sobie, słuchajcie, nie myślcie o księdzu. Ja też czasami mnie denerwuje jakiś ksiądz, taki, który się spowiadam, trochę mnie, powiem, że lekko traktuje, tak, tak troszeczkę byle jak. Nie patrzeć na to, nie? Jasne, że, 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 że chciałby się tak od serca, że nas potraktował, popatrzył, jakby tak przyłożył się do tego. Ale jeżeli nie, Jezus się przykłada.
Ja to...
Jak ksiądz się nie przyłożył, Jezus się na pewno przykłada do tego i będzie łaska na pewno.
Ja to... Ja to zawsze zamykam oczy, zamykam oczy, nie? I tak mam takie wrażenie, jakbym do, do samego Jezusa mówił.
No,
Mówię, Panie, zgrzeszyłem
Siostra Faustyna tak pisała, nie?
słusznie, tak, tak,
Właśnie.
tak, zgrzeszyłem tak.
tak. No.
I ja czuję, że, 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 on, że, że on nie słucha.
Także Kościół ma takie wspaniałe, wspaniałe gdzieś tam dary. Wielu z nas gdzieś po latach może do tego dopiero dochodzi. Inni są przyzwyczajeni przez taką troszeczkę może rutynę. Tak czy inaczej, no, każdy musi jakoś walczyć o to, żeby ta spowiedź była świeża, żeby było dobre podejście, są warunki pięć sakramentów pokuty, nie?
Świeża, fajnie, no.
Pięć warunków sakramentów. I też trzeba to popatrzeć, nie wiem, mam pretensje do ksiądz, byle jak podszedł. Ale jak ja podchodzę, czy ja podszedłem, może ja podszedłem też byle jak, nie? Może ja też tylko myślę, co mi ksiądz powie, nie?
Mhm, tak.
A, jest, a ja mam pięć warunków sakramentów, jedno, jedno z nich jest tylko wyznanie grzechów, tak?
Albo tylko zaliczyć, nie? Albo a,
I rozmowa z księdzem. A pozostałe to są jakby...
Praca wewnętrzna jakaś też, nie?
Tak, tak. No to trzeba popatrzeć na to, no.
Konkretna.
Żal za grzechy, nie?
chęć
Jasne, właśnie.
Bo
poprawy właśnie, no.
Tak.
wiesz, przyjdziesz do spowiedzi, a wcale za to nie żałujesz, nie?
Postanowienie poprawy, tak.
No, no tak, no.
Zadośćuczynienie jakieś, nie? Rachunek sumienia, dobry rachunek sumienia.
Zadośćuczynienie.
Są w internecie dobre rachunki sumienia, nie?
Jakiś, jakiś, jakaś rozkmina też po, po spowiedzi, w jakim towarzystwie się obracam.
Tak. Dziękczynienie, dziękczynienie ze spowiedzi.
Trzeba odciąć się od ludzi, którzy gdzieś, nie wiem, jak ćpałeś, załóżmy, załóżmy piłeś, no to wiadomo, że i trzeba wracać w te, w te towarzystwo, gdzie słyszy się tylko jakieś wulgaryzmy, yy, Ciągle jakieś, jakieś gadanie o byle czym tak naprawdę. A, a sami wiecie, kochani, że Jezus powiedział, Jezus, że z każdego bezużytecznego słowa ludzie zdadzą dzień, w dzień, w dzień sądu sprawę.
Tak, tak.
I to jest, my nie zdajemy czasami, kochani, sprawy z tego, jak Słowo Boże ma moc. To Słowo Boże, czytajcie też Słowo Boże, kochani. Słowo Boże ma moc przemienić serce człowieka. Słowo Boże ma moc. Ja po prostu czytam Słowo Boże i po prostu ja, Jezus mówi tak i ja to przyjmuję. Nie, nie rozważam po swojemu jakoś, nie? Tylko ja trzeba czytać Słowo Boże, od, jest moc.
Także niech Pan Bóg wam błogosławi, słuchajcie, otwartości życzymy, radości, dobrych wakacji, gdziekolwiek jesteście. Bóg jest też z wami, Bóg chce, żebyście doświadczali radości, pokoju serca, naprawy relacji z człowiekiem. Właśnie to wszystko daje też sakrament, nie? Bóg jest po naszej stronie, nie? Bóg nie da nam tego za karę.
Tak.
O ty kurka, słuchaj, baranie, nie? Tak, musiał się spowiadać. Nie. Bóg dał to dlatego, że nas kocha. To przebaczenie, właśnie pokój serca, łaskę taką przytulenia, dlatego, że kocha.
Tak jest.
Nie, nie musiał dawać sakramentu przebaczenia, nie musiał, nie? On dał, zapłacił swoją krwią. Korzystaj z tego, bo to jest bardzo cenne.
Mamy. Pozdrawiamy z tego serducha.
Amen.
Prosimy,
God bless you.
Međugorje.
God bless you. Niech, e, prosimy też, kochani, modlitwę za nas. My będziemy się modlili za was. I jest, będzie elegancko.
Do zobaczenia przy konfesjonałach i w niebie.
Amen. Pozdrowionka, kochani. Pokój, dobro.